Siema wszystkim, tak to wygląda. Tu sobie wkładamy na przykład wiertło, żeby zaznaczyć. Mamy cylinder. Tutaj już odbiłem, wsadzamy cylinder. Zaznaczamy, gdzie będzie powstawał nasz nowy kanał olejowy. A zaraz pokażę, jak to dalej będzie wyglądać. Dobra, mamy tutaj już gotowe. Tutaj mamy przygotowane pod gwint. Będzie broczek, żeby kontrolować, czy olej dochodzi. Zaraz będziemy nacinać kanał. Tutaj mamy kieszonkę wychodzącą z bloku. No, dobra, lecimy. No, kanalik mamy nacięty. Teraz tylko gwincik tu zrobimy i będzie git.
Nie wziąłem
No i tak to wygląda. Olej będzie ciśnięty tutaj.
moje proste. I w całej Polsce prostą, nie iść drogą krętą.
Wchodzi nam tutaj. Rozprowadza się. Tu mamy
Cegła po cegle, sam
brokiem zastawione, śruba kontrolna, czy olej dochodzi do spirali. No i teraz wiercimy sobie otwory. Tak to wygląda. No. Pamiętajcie, trzeba kamykiem stępić od wewnątrz, żeby nam pierścieni albo tłoka nie haratało. No, no w tym wypadku jest tłok trzypierścieniowy, więc niestety tutaj nie złapie nam pierścionka, ale może nam tłoka poharatać. Zawsze trzeba stępić, to tak samo jak kanały w dwusuwie. No. Zwykłym wiertłem, tam trzy i pół, trzy milimetry. No i olej nam będzie spływał. Tu dałem powyżej otworów, żeby nam spływało w dół. Od dołu również jest zrobione, tak więc dookoła po obwodzie tłoka będzie olej leciał. No.
Nie ma padaczy, ludzi z przypadku na to. Walka o lepsze jutro to twój najlepszy deal. Nie myśl tylko o sobie, bo sam zostaniesz tym.
Dobra, mamy to. Lewy cylinder, tu ogarnięte, zrobiona jest fasolka. No i teraz mamy tutaj, tak to wygląda. Mamy porobione wpływy oleju na tłoka. No i tutaj mamy wejście oleju, czyli zasilanie z pompy. No. Tak to powinno wyglądać i tak jak mówiłem, nie zapominamy ogradować.
Studio w piwnicy, gdzie biegały szczury i składował meble.